Cześć, witam się z Wami w dzisiejszym vlogmasie. Słońce wstaje o ósmej i zachodzi o piętnastej. I <laughs> mam wrażenie, że cały czas jest noc i że nagrywam też w nocy, ale rano też jest ciemno, więc mam duży problem z, z tym, bo tak naprawdę ten czas, kiedy najwięcej nagrywałam i jakby zaczęłam tak regularnie dodawać vlogi, no to był luty. No tak, luty, można, no styczeń. Eee, aha, no, no i nie wiem. I e, teraz na przykład jest szesnasta czterdzieści. Ogólnie to mm, chciałabym dzisiaj kupić choinkę, ale nie udało się to wcześniej, a teraz za piętnaście minut zaczynam, zaczynam lekcję, a później mam czas, a później mam jeszcze jedną lekcję, więc może w tym okienku uda się kupić choinkę. Bardzo bym chciała. I tak, z okazji Mikołaja zamówiłam sobie kilka książek, które Michał mi odbierze z biblioteki, więc też Wam pokażę, co to będzie. No ale tak poza tym to raczej czekają mnie ciężkie dość dwa tygodnie przed świętami, bo za dwa tygodnie jedziemy, jedziemy już na święta i e, cieszę się z tego powodu. Mam też takie pewne plany i rzeczy, które chciałabym zrobić, które chcielibyśmy gotować i ogólnie tak cieszę się, cieszę się na to. No ale jeszcze zanim to nastąpi, to muszę zrobić dużo rzeczy.
Michał wrócił z moimi książkami, ja skończyłam lekcję i ogólnie y, tak się złożyło, że takie zamówiłam książki według jednego klucza. Najpierw dwie, a później jeszcze jedną, bo to akurat będzie książka do book clubu, w którym jestem z moimi koleżankami. Ogólnie dwie książki są Richarda Power, Powersa, jest to Listowieść, którą chciałam przeczytać. A druga to jego najnowsza książka, y, która jest w polskim tłumaczeniu i to jest y, Zdziwienie. Jest dużo mniejsza w ogóle, to jest, ja myślałam, że one będą tego samego formatu, a to jest takie jakby tak, <laughs> że ta jest pomniejszona. I e, Szóste wymieranie. To akurat y, tamte to są książki beletrystyczne, literatura piękna, a tutaj y, jest to naukowa, popularno-naukowa faktu.
Non-fiction w każdym razie. No i takie sobie zrobiłam prezenty na Mikołaja i na święta. A teraz idziemy po choinkę. <laughs>
Jesteśmy już kilometr.
Idziemy po choinkę i jest Mikołaj dzisiaj. I ja chcę też Mikołaja z czekolady. <laughs> Mam nadzieję, że jeszcze będą Mikołaje i choinki przede wszystkim. Michał poniesie dwa kilometry do domu. Nie no, kilometr. Dobra, bo mi zimno w ręce. Tę małą, co nie? A zobacz, czy ją jesteś w stanie podnieść.
Taki mały.
Taki chochoł.
No, przecież ona... Zobacz.
Kurde.
A my mamy taką doniczkę w domu?
Dobra, udało nam się znaleźć taką choinkę jodłę kaukaską w Lidlu. Tak wygląda. Zobaczymy, jak będzie wyglądać po tym, po rozłożeniu.
Ale mi jest ciepło.
A jest też śmieszne to, że nie mamy żadnych ozdób. I nie będziemy mieć, tylko zrobimy je jakoś chyba z pomarańczy coś, a też nie mamy światełek, więc no ogólnie nie mamy nic, więc... Ale fajnie mieć choinkę. Wracamy i e, Michał niesie choinkę, a ja zakupy. Tam idzie. <laughs> Pomachaj. No i teraz muszę biec. Ja się boję, że otworzymy tę choinkę i się okaże, że będzie brzydka <laughs> na przykład. Nie boisz się, że będzie brzydka? Bo nie, wie, nie wiemy, jak wygląda po rozpakowaniu. No, no pokaż choinkę. O, no dobra, nie widać i tak nic. Ciężka donica?
Nie ma brzydkich drzew. Słucham?
Ciężka doniczka?
Nie.
No, ogólnie to okazało się, że ta doniczka, ona to jest taka osłonka z dziurami, a nie doniczka, więc e, choinka stoi zapakowana w tej folii i e, rozkłada się, a jutro będziemy musieli kupić jakąś <laughs> doniczkę na nią. E, więc nie ubierzemy dzisiaj choinki. A też w Lidlu kupiliśmy jedno e, mystery figure z Disneya i zobaczymy, co nam się trafi, bo już kiedyś mieliśmy tego Kubusia Puchatka.
Ja liczę, że będzie to Alicja.
Alicja, zrobiłam na szerokokątnym, żeby było.
Ta. Ta Alicja, że to będzie.
O, myszka Miki.
No ja jakoś nie mam sentymentu do myszki Miki.
Ja też nie, bo to był chłopak.
Chciałem Alicję.
Jest nowy dzień, witam się z Wami rano. Jem na śniadanie sałatkę grecką z halloumi smażonym. Um, a fajnie jest ciemno w pokoju. Ogólnie to chodzę przez cały tydzień w jednej bluzie, bo teraz ona jest moją ulubioną bluzą. <laughs> Jej nie zdejmuję. Ogólnie to z choinką było dużo fuck-upów. Począwszy od tego, że doniczka, w której ją kupiliśmy, osłonka w zasadzie, miała dziury, więc ja miałam taki pomysł, że po prostu doniczkę plastikową owinie się jakimś materiałem, tą taką dratwą. No to takie brązowe, jak to się nazywa. <laughs> Nie wiem, jak to się nazywa, takie brązowe. Do... Taki szorstki materiał, jak na przykład worki. Dobra, że owinę czymś takim, mimo że też tego nie miałam. Ale okazało się, że doniczka ma dziurki, więc poszłam do galerii handlowej Forum, czego nie robię i mimo tego, że mieszkam w odległości pieszej, to byłam w niej maksymalnie piętnaście razy, od kiedy mieszkam w Gdańsku, a mieszkam w Gdańsku pięć lat. I była sobota, więc było dokładnie tak, jak myślałam, że będzie i Też dlatego nie chodzę do takich miejsc. Były kolejki, było bardzo dużo ludzi. Jak już weszłam do jakiegoś sklepu typu Homla albo Home and You, to nie mogłam z niego wyjść, bo też jakby te rzeczy po prostu one zajmowały tak strasznie dużo miejsca, że się nie dało przejść, a w środku było tak strasznie dużo ludzi i też były tam dzieci i te dzieci płakały i ja jakby już weszłam tak daleko, na sam koniec, żeby zobaczyć, czy są jakieś doniczki albo na dziale świątecznym, albo na dziale z doniczkami i nie mogłam później wyjść z tego sklepu. To było <laughs> straszne. No i później już wyszłam i już jakby chciałam wracać do domu, ale myślę sobie, no nie mam doniczki, co zrobię? I pomyślałam jeszcze, dobra, jest jeszcze T K Maxx, który jest co prawda też tam blisko forum, ale nie tak do końca. O, Michał. Um. Właśnie opowiadam historię z choinką. No i tak, i poszłam do T K Maxa, bo ja znam ten sklep, to znaczy nie dokładnie ten, który jest w Gdańsku, ale T K Maxx, bo kiedyś pracowałam w T K Maxie, więc pomyślałam sobie, mm, to jest to, że mogę tam pójść. No i znalazłam tam odpowiednią, jeszcze nie wiedziałam wtedy, że będzie odpowiednia, doniczkę cera-, ceramiczną, handmade, dobrze wyglądającą, taką, w której można później zasadzić y, kwiatka, jakiegoś roślinę. No ale szłam z tą ciężką doniczką i myślałam sobie, ta choinka tam nie wejdzie. No ale dobra, wróciłam do domu, sprawdziłam, okazało się, że się zmieściła. Zaczęłam rozwieszać e, światełka, które są bardzo krótkie, ale a choinka ogólnie jest gruba, ale tak to y, wygląda ładnie, wygląda świątecznie, jest klimat świąteczny w tym mieszkaniu i ja y, bardzo myślę o świętach. Mam bardzo dużo pracy, dlatego też nie było vloga w tą niedzielę, bo nie udało mi się tego nagrać, ale jest teraz. Czekam właśnie na Michała, aż wróci do domu i będziemy się zbierać, bo jedziemy dzisiaj do koleżanki na pieczenie pierników, więc to będzie miły wieczór i trochę właśnie takiego też świątecznego klimatu i trochę wyrwę się z tego rytmu kołowrotka pracy, w jakim teraz jestem od dwóch <laughs> tygodni. Fajne, więc mam nadzieję, że zaraz pojedziemy.
A, zjem to. To pierniki, które wczoraj piekliśmy i robiliśmy u Justyny. Bardzo dobre. Postaram się nie zjeść wszystkich do świąt. Ogólnie to mam dla Was um, dwie informacje. Pierwsza jest taka, że kolejny vlogmas będzie już z, mm, z południa Polski, bo jedziemy na, jedziemy za kilka dni już do rodziców na święta, więc będę nagrywać stamtąd. Cieszę się bardzo. Jest to zawsze taka zmiana otoczenia i mam nową energię, więc mm, jestem tym podekscytowana. A druga informacja jest taka, że e, Michał zaraz e, będzie zacznie montować tego vloga, ale e, przed chwilą wróciliśmy z badania z Centrum Autyzmu, ponieważ poddałam się diagnozie na spektrum autyzmu właśnie i mm, o tym, jak to badanie wyglądało i o jego diagnozie opowiem Wam w najnowszym, kolejnym filmie. E, I to tyle. To tyle na dziś w dzisiejszym vlogmasie. Dzięki, że oglądałyście i do zobaczenia za tydzień. Pa!